A co ty dzisiaj taki pewny siebie?
Pewny siebie, jak Vectra swojej oferty. Dziś dzwonisz, jutro masz super telewizję i niezawodny szybki światłowód. A mimo to mówimy klientom, że mogą zrezygnować, kiedy chcą.
Dziś dzwonisz i od jutra masz szybki internet i telewizję bez okresu zobowiązania.
Audycja z audiodeskrypcją. Na ekranie widoczne są logotypy Nie ma barier Dolny Śląsk i Dolnego Śląska, a także napis. Program finansowany ze środków samorządu województwa dolnośląskiego. Czołówka programu Nie ma barier Dolny Śląsk. Pojawia się napis Dolny Śląsk. Mężczyzna gra w tenisa na wózku inwalidzkim. Pojawia się ujęcie śpiewających kobiet. Widać fragment spektaklu osób z niepełnosprawnościami. Widok wystawy fotograficznej. Mężczyzna prowadzi wózek inwalidzki z siedzącą na nim dziewczyną, prowadzi przy tym chłopaka za rękę. Dwie dziewczyny jadą na koniach. Pojawia się napis Nie ma barier Dolny Śląsk.
Na ekranie widok na Kotlinę Jeleniogórską z Polany Jakuszyckiej z lotu ptaka.
Witamy w ostatniej w 2024 roku audycji Nie ma barier Dolny Śląsk.
Na ekranie widok na ośnieżony ośrodek narciarski na Polanie Jakuszyckiej z lotu ptaka.
W tym odcinku udamy się do Mekki narciarstwa biegowego, do Dolnośląskiego Centrum Sportu na Polanie Jakuszyckiej w Szklarskiej Porębie. Nie po to, żeby podziwiać zmagania sportowe, ale dyskutować o dostępności.
Na ekranie jeden z paneli Dolnośląskiego Kongresu Dostępności.
To w tym miejscu pod koniec listopada odbył się trzeci już Dolnośląski Kongres Dostępności, który zorganizowały Stowarzyszenie Bonitum, Fundacja Ładne Historie, Fundacja Imago oraz Karkonoski Sejmik Osób Niepełnosprawnych przy wsparciu Urzędu Marszałkowskiego Województwa Dolnośląskiego. Więcej o tym wydarzeniu opowie nam jeden z jego współorganizatorów, Piotr Kuźniak z Fundacji Imago.
To wydarzenie jest poświęcone przede wszystkim turystyce, ale jako formie usługi aktywizacji społecznej, rehabilitacji społecznej dla osób z niepełnosprawnościami, dla osób o specjalnych potrzebach. Temat znany, Wydawałoby się dobrze, ale chcemy pokazać, że obecnie zapotrzebowanie ludzi się zmieniło, rosną też wymagania i standardy, rośnie coraz większe zainteresowanie osób o specjalnych potrzebach aktywnością związaną z rekreacją, ze zwiedzaniem naszego regionu i całego kraju zresztą też, ale do tego potrzebujemy podniesienia standardów infrastruktury, podniesienia standardów organizatorów usług, podniesienia standardów kreowania polityki społecznej, polityki publicznej w tym kierunku. I te wszystkie zagadnienia będą przedmiotem naszego zainteresowania podczas tego dwudniowego wydarzenia w Dolnośląskim Centrum Sportu.
W trakcie trzeciego Dolnośląskiego Kongresu Dostępności przez 2 dni odbywały się spotkania, rozmowy i panele eksperckie. A to wszystko w gościnnych progach Dolnośląskiego Centrum Sportu Polana Jakuszycka, którym zarządza w imieniu samorządu województwa Wojciech Gęstwa, prezes Dolnośląskiego Parku Innowacji i Nauki.
Tak, jesteśmy w pełni dostępni dla osób z niepełnosprawnościami, ale właśnie na bazie doświadczeń wszystkich, którzy w tym kongresie tutaj będą uczestniczyć, będziemy rozmawiać o tym, jak jeszcze lepiej przygotowywać nie tylko nasz obiekt, ale ogólnie obiekty turystyczne na terenie Dolnego Śląska, żeby mogły przyjmować w swoich miejscach osoby z niepełnosprawnościami.
Na ekranie widać dwie osoby, jedna na wózku inwalidzkim, podziwiają znajdującą się przed nimi mapę.
Kongres był także swego rodzaju podsumowaniem 2024 roku. W końcu ostatnie 12 miesięcy zostały ogłoszone przez władze województwa rokiem turystyki osób z niepełnosprawnościami. Przypomniał Jerzy Komorowski, dyrektor Departamentu Spraw Społecznych i Rynku Pracy Urzędu Marszałkowskiego Województwa Dolnośląskiego.
Dzisiejszy kongres jest ważny z kilku powodów. Po pierwsze, jest on podsumowaniem tego roku i też poprzedniego, w którym bardzo aktywnie samorząd województwa wspierał turystykę osób z niepełnosprawnościami i turystykę społeczną. Robimy przegląd osiągnięć. Zaprosiliśmy ludzi z branży, ekspertów, organizatorów wypraw górskich dla osób z niepełnosprawnościami. Jest to bardzo dynamiczne środowisko, które działa również w sieci turystyki włączającej, która funkcjonuje ogólnopolsko. I myślę, że będzie to bardzo dobra okazja, żeby zrobić taki przegląd sił i planów na przyszły rok.
Na ekranie jeden z paneli Dolnośląskiego Kongresu Dostępności.
Na miejscu obecny był m.in. Jerzy Pokój, nie tylko jako przewodniczący Sejmiku Województwa Dolnośląskiego, ale także jako jeden z prelegentów.
Myślę, że tutaj pan Komorowski ma też swoje ogromne zasługi wraz ze całym zespołem, dlatego że jest im to bardzo bliskie. Myślę, że te konferencje, które organizują w różnych miejscach Dolnego Śląska, pokazują, nie tak dawno byliśmy w Legnicy, pokazują, jak ważny jest ten krok w kierunku tych ludzi.
To wydarzenie w jednym miejscu zgromadziło osoby z wielu środowisk, a wszystko w celu wypracowania jak najlepszych rozwiązań wpływających na poprawę dostępności Dolnego Śląska. Potwierdziła to wypowiedź Pawła Parusa, pełnomocnika marszałka do spraw osób z niepełnosprawnościami.
Bardzo się cieszymy, że mogliśmy się spotkać wspólnie z całym środowiskiem, czyli organizacje pozarządowe oraz Urząd Marszałkowski, ale także, jak widać, media, widać osoby, które przyjechały z różnych stron, z całej Polski, osoby z niepełnosprawnościami, które są włączone w turystykę, które są wrażliwe na dostępność.
Na ekranie widok grupy, wśród której są także osoby prowadzone na specjalnych wózkach turystycznych.
A co wpływa na poprawę dostępności Dolnego Śląska? O tym wspomniał Tomasz Sługocki, koordynator do spraw dostępności Urzędu Marszałkowskiego Województwa Dolnośląskiego.
Rozwiązania, którymi dzisiaj dysponujemy, specjalne wózki turystyczne, zaangażowanie, tak jak wspominałem, organizacji pozarządowych. Wszystko, co się dzieje, powoduje, że te ograniczenia to nie są już tak istotne, dlatego że kiedy angażujemy wolontariuszy, kiedy używamy odpowiedniego sprzętu, można pokonać te przeszkody i absolutnie zdobywać góry, zwiedzać zabytki i aktywnie spędzać czas. I to nie tylko mówię o samych osobach z niepełnosprawnościami, ale o całym ich otoczeniu, o rodzinach, o bliskich. Aktywny czas w pięknych Karkonoszach to jest coś, co jest jak najbardziej w tej chwili możliwe i dostępne dla osób z niepełnosprawnościami.
W ostatnich latach na Dolnym Śląsku sporo zmieniło się w zakresie dostępności. Zauważyła to Magdalena Orłoś, pedagog specjalny.
Jeżeli chodzi o turystykę, to mam wrażenie, że to jest gdzieś od 2 lat dopiero takie duże boom na to, żeby właśnie uświadomić też społeczeństwo też o tym, że osoby z niepełnosprawnością również podróżują, że nie są pozamykane w domach, że turystyka nie jest tylko dla osób sprawnych, fizycznie umięśnionych, silnych, tylko również osoby z wszelaką niepełnosprawnością również korzystają z turystyki, a nawet chodzą po górach, tak jak ja.
Na ekranie widok prowadzonej dyskusji w trakcie jednego z paneli Dolnośląskiego Kongresu.
Jednak na Dolnym Śląsku jest jeszcze wiele do zrobienia w zakresie dostępności. Podkreślali to w swoich wypowiedziach Marta Mazur-Sokołowska i Krzysztof Sobczyk z Fundacji Szerpowie Nadziei.
I my dopiero zaczynamy, bądźmy szczerzy, jest przed nami jeszcze masa roboty.
Ale też ogromnym sukcesem jest to, że w ogóle ta potrzeba, że została zauważona potrzeba dostępności tych miejsc i tych przestrzeni, ponieważ przez wiele lat wcześniej w ogóle nikt nie myślał o tym, żeby takie miejsca udostępniać i że osoby z niepełnosprawnościami mogłyby w ogóle góry zwiedzać. Więc myślę, że to już jest wielki sukces, że ten kongres w ogóle się odbywa i że te potrzeby są zauważone.
Aby Dolny Śląsk był coraz bardziej dostępny dla każdego, niezależnie od wieku czy stopnia niepełnosprawności, potrzebne są tego typu wydarzenia jak Dolnośląski Kongres. Dlaczego? O tym więcej powiedziała Joanna Koczwara, mieszkanka naszego pięknego województwa.
To nie jest tylko spotkanie, że tak powiem, teoretyczne, tylko jest też praktycznych użytkowników przestrzeni wszelkiej, górskiej, miejskiej, czyli nas, osób na wózkach i osób z różnymi innymi dysfunkcjami ruchu, wzroku, słuchu, które, no i właśnie fajnie jest to, że tak wszyscy jesteśmy wrzuceni, że tak powiem, do jednego wora i z tego fajne rzeczy wychodzą.
Na ekranie widok ze ścieżki turystycznej u podnóża Karkonoskich Gór.
Przed Dolnym Śląskiem jeszcze długa droga do pełnej dostępności, ale warto o nią walczyć, zapewniła nas Renata Granowska, wiceprezydent Wrocławia.
Ten proces to nie jest proces jednego dnia. To jest proces długofalowy i myślę, że ta współpraca Wrocławia i regionu jest bardzo potrzebna, bo Wrocław kocha turystykę dolnośląską, wszyscy ją kochają, nawet właśnie ta dostępność jest bardzo potrzebna i w turystyce i dlatego tutaj też o tym mówimy, ale również Dolnoślązacy przyjeżdżają do Wrocławia i chcą korzystać z tej przestrzeni miejskiej, żeby zobaczyć atrakcje stolicy Dolnego Śląska, te kulturalne, te dla seniorów, dla dzieci, więc społeczeństwo w całości zasługuje na dostępność tego, co mamy do zaoferowania.
Tymi słowami kończymy kolejną naszą audycję. Do zobaczenia i usłyszenia za rok.
Na ekranie widok z lotu ptaka oddalającego się z zaśnieżonego ośrodka narciarskiego na Polanie Jakuszyckiej.
Napisy końcowe. Pojawia się logo telewizji Dami Jelenia Góra. Na ekranie widoczne są logotypy Nie ma barier Dolny Śląsk i Dolnego Śląska, a także napis. Program finansowany ze środków samorządu województwa dolnośląskiego.
Japońskie produkty na polskim stole. Japanese Seafood Tasting Event 2025 to wyjątkowe spotkanie z producentami i dostawcami owoców morza z kraju kwitnącej wiśni. Organizatorem wydarzenia, które odbyło się 12 marca w Warszawie, było JETRO, japońska organizacja handlu zagranicznego. Patronat nad przedsięwzięciem objęła ambasada Japonii w Polsce.
日本とポーランドの経済関係というのは、近 年すごく発展してきて いますけれども、まだま だ伸ばす余地はあ ると 思っていて、で、農産品、水産品というのはその一つ の可能性だと思ってい ます。
Stosunki polsko-japońskie w ostatnich latach bardzo dynamicznie się rozwijają, co nie oznacza, że nie można ich jeszcze bardziej rozwinąć. Dlatego też bardzo nam zależy, żeby zarówno polscy handlowcy, restauratorzy, jak i konsumenci poznali smak i jakość japońskich produktów, gdyż ta dziedzina mogłaby w naszych relacjach w przyszłości jeszcze bardziej się rozwijać.
そういう意味で今回のイベントを 通じて、日本の水産品の品 質というものをポーランドの業者の方、ある いは料理人の方、消費者の方 により広く知って いただく機会として、今後の発展の可能性につながっていくことを期待しております。
JETRO jest semirządową organizacją powołaną przez rząd japoński w 1958 roku w celu promocji japońskiego eksportu za granicą. Jej misją jest wspieranie podmiotów, zwłaszcza z sektora małych i średnich przedsiębiorstw.
Zachęcałbym Polaków do spróbowania takich ryb i płodów morza, których jeszcze nie mieli okazji spróbować.
ポーランドの海 であまり 取れない 魚を特に
Takich jak ostrobok żółty, czy jak małże świętego Jakuba, które nie są tak łatwo dostępne w kraju, w którym jest Morze Bałtyckie.
勧めたい と思っています。例えばですね、ハマチとか、それから、ホタテ とかですね、そういったものを特に中心に紹介した いと思います。
A zatem gorąco zachęcam głównie do zainteresowania się tymi wyrobami, aczkolwiek podkreślam, że jest jeszcze wiele, wiele innych japońskich płodów morza nieobecnych na polskim rynku.
まだまだそのポーランドの人 が食べたことのない日本の水産品が たくさんあるので、そういうものを広めていきたいと思っています。
Obecne i to od wielu lat jest sushi. Ta tradycyjna potrawa japońska złożona z gotowanego ryżu z dodatkiem owoców morza już dawno zdążyła podbić serca Polaków. I chociaż nieodłączny jej element nori, suszony, sprasowany wodorost jest już powszechnie dostępny na rynku, warto wiedzieć, które wybrać.
Zbiory wodorostów odbywają się między grudniem a marcem i te, które zostały zebrane na początku grudnia, są bardzo miękkie, chrupiące, a jednocześnie rozpływają się w ustach.
Wybór takiego produktu to gwarancja wyjątkowego smaku, podobnie jak ryba. Ta koniecznie musi być świeża. Mistrzowie japońskiej kuchni mogą wybierać spośród imponującej palety gatunków. Również one, dzięki pomocy Jetro, mogą już wkrótce zagościć na polskim stole.
Mamy tutaj różne rodzaje tuńczyka, zarówno toro, jak i ciutoro. Wszystko to jest całkowicie naturalne, dopasowane do smaku konsumenta.
Wysoką jakość japońskich owoców morza doceniają najlepsi polscy restauratorzy, szefowie kuchni oraz koneserzy.
O organizacji Jetro wiedziałam już dużo wcześniej, ale tak naprawdę dzięki przypadkowemu spotkaniu z panem Yasuki w naszej restauracji zaowocowało to dalszą współpracą. Mieliśmy okazję brać udział w promocji japońskich seafood. Sprowadziliśmy świeże przegrzebki z Hokkaido, rybę hamachi. Takie przedsięwzięcie określam jako bardzo efektywne, bo dzięki temu my mogliśmy jako restauracja poznać nowe japońskie smaki, a dwa, że nasi goście mogli posmakować czegoś innego. I dzięki temu można powiedzieć, że jesteśmy jeszcze bliżej Japonii.
Stolice naszych zaprzyjaźnionych krajów dzieli odległość ponad 8600 km. Dzisiaj klienci w poszukiwaniu tego jedynego, szczególnego smaku nie muszą decydować się na ponad 10 godzin w samolocie. Japanese Seafood Tasting Event to biznesowe spotkanie, które radykalnie skraca dystans od producenta do konsumenta. Dzięki niemu klienci mają szansę sięgnąć po coś naprawdę wyjątkowego, coś ze smakiem firmowym Made in Japan.
Pierwszą taką interesującą cechą sake jest to, że jest dostępna tylko w Japonii. Wino produkowane jest w różnych krajach na świecie, natomiast sake jest dostosowana do japońskich warunków geograficznych, dlatego jest to trunek wyjątkowy. A mimo to ma wiele oblicz, wiele twarzy, wiele walorów.
Japonia to zaufany, pewny partner handlowy, a wysokie standardy, które spełniają japońskie produkty spożywcze, od wielu lat znajdują uznanie wśród liderów branży HoReCa w Polsce.
Mimo że kupujemy produkty japońskie i dystrybuujemy je, to na takich targach zawsze się znajdują rzeczy, których nie znamy, albo które nawet wiedzieliśmy, że istnieją, ale Gdzieś w takiej codziennej pracy nie było momentu, żeby się nimi zainteresować, a tutaj jak od razu się je spróbuje i czasami nawet dostanie próbkę do zawiezienia kolegom, no to jakby zawsze jest więcej wiedzy i doświadczenia też.
Wiedza, doświadczenie, zaufanie to wartości, które zdobywa się dzięki poznaniu opartemu na wzajemnych kontaktach. W naszym kraju Japonia kojarzona jest z dążeniem do perfekcji w każdej dziedzinie produkcji.
Nasze samochody, nasze inne wyroby są już znane, a teraz czas na pokazanie kultury.
Japońska Organizacja Handlu Zagranicznego posiada ponad 70 biur regionalnych w ponad 50 krajach świata. Oprócz wspierania japońskiego handlu z Polską, głównym zadaniem otwartego w 1975 roku przedstawicielstwa JETRO w Warszawie jest promowanie polskich inwestycji w Japonii. Działalność JETRO Warszawa obejmuje swoim zasięgiem również Ukrainę, Litwę, Łotwę i Estonię.
Od zarania dziejów Pomorze było krainą rybacką. Sprzyjają temu warunki geograficzne, przede wszystkim położenie u wybrzeży Bałtyku, ale także obfitość jezior i rzek. Przez wieki w ciężkim rzemiośle rybackim wyspecjalizowały się całe wsie. Doskonałym przykładem są położone w pobliżu morza i jeziora Łebsko Kluki. Obecnie wieś stanowi skansen, w którym tradycje rybackie są nadal żywe.
Kluki aż do początku XX wieku były typową wsią rybacką. Tam przede wszystkim jezioro było źródłem życia. Rybacy z Kluk łowili na morzu, natomiast zdarzało się to stosunkowo rzadko. Rybołówstwo było zawsze zajęciem bardzo niebezpiecznym, bardzo trudnym i niosącym wiele zagrożeń. Także rybacy, jeżeli mogli, to łowili na jeziorze. Jezioro jednak mimo wszystko, mimo że to ogromne jezioro i też było niebezpieczne, jednak bardziej było bezpieczne dla rybaków. Natomiast obowiązywały okresy ochronne na jeziorze i wówczas rybacy łowili na Bałtyku również.
Jeśli nie jezioro, to wypływano nad morzem, tam mieszkając. Jeśli nie na wsi, w szałasach tymczasowych na Mierzei Łebskiej, tam były rozlokowane.
Rybacy z Kluk chętnie łowili duże ryby słodkowodne, takie jak szczupaki, sandacze i węgorze, które łatwo było sprzedać lub wymienić na inny towar.
Nie gardzili także bardziej pospolitymi gatunkami, np. płociami lub okoniami. Na morzu chętnie łapali łososie i śledzie, rzadziej zaś dorsze i flądry.
Były głównym źródłem pożywienia, ale również rybami handlowano, wymieniając na inne towary, chociażby na mąkę żytnią, której tutaj no, praktycznie zawsze brakowało.
Wykonywanie zawodu rybaka wiązało się nie tylko z samym połowem, ale także pracami przygotowawczymi. Rybacy sami robili sieci, budowali i naprawiali swoje łodzie. Do dzisiaj te czynności odtwarzane są w Klukach.
My szyjemy sieci tutaj, pokazujemy turystom, jak to kiedyś szyto. Próbujemy po prostu odtworzyć ten klimat. Dzisiaj się kupuje gotowe płótna. Kiedyś to po prostu musieli z pola len zebrać, albo potem kupowano bawełnę już później trochę. No to już były już jeszcze inne czasy, nowsze. Ale taka linka to musiała być zrobiona na kołowrotku. Kobiety musiały ją zrobić, dopiero z tej linki się robiło płótno, oczka łapało i dopiero z tego płótna się wycinało odpowiednio. Ze świerka po prostu gałęzie się też zbierało na żak, na obręcze. To też trzeba było je obierać, potem moczyć, potem znowu wyginać i dopiero powstawał ten żak.
Sprzęt rybacki praktycznie przez wiele stuleci się tak naprawdę nie zmieniał. Zmieniały się materiały, natomiast sam sprzęt można powiedzieć, że jest bardzo od zarania podobny. Była łódź, była sieć zawsze. Natomiast te łodzie, najpierw były to dłubanki, czyli łodzie wydłubywane w pniu drzewnym, później były to łodzie drewniane, klepkowe. Następnie już w XX wieku weszły również metalowe kadłuby, kutry spalinowe, czy też do łodzi doczepiane silniki, czy też żagle, które były na łodziach. Natomiast podobnie sieci, najpierw lniane, bawełniane później, a na koniec już z włókien sztucznych. Natomiast bardzo podobne formy od cezy poprzez później niewody, różnego rodzaju płoty zastawiane w wodzie. W zasadzie one do dzisiaj praktycznie funkcjonują w innych rozmiarach, z innych materiałów, ale właściwie takie same.
Przez wieki pomorscy rybacy uchodzili za grupę mniej zamożną niż pobratymcy żyjący z roli. Ponadto musieli borykać się z wieloma zagrożeniami związanymi m.in. z żywiołami. Rybołówstwo na współczesnym Pomorzu nadal funkcjonuje. Rybacy pracują zarówno na morzu, jak i na wodach śródlądowych. I podobnie jak przed wiekami borykają się z wieloma problemami.
Staramy się jakieś tam nisze wypełniać, poszukiwać swoich kawałków, można powiedzieć, morza do zagospodarowania, tych ostatnich, gdzie jeszcze można coś złapać. Natomiast co do ogółu, to tak, to można powiedzieć, że tych kuterków tutaj jest coraz mniej. Dość powiedzieć, że 20 lat temu Ustka miała około 120 jednostek rybackich. Teraz na koniec tego roku zostanie ich 30. Także to pokazuje skalę, można powiedzieć, zaniku, ale skalę problemów, jeżeli chodzi o Bałtyk też. Rybacy to są ludzie ciężkiej pracy, więc to nie można powiedzieć, że to jest wymierające. Ono się zmienia, dostosowuje się do nowych zadań, do uszczuplonych zasobów, ale też postępuje mechanizacja, automatyzacja pewnych procesów, tak? Już nie potrzeba 5 ludzi na pokładzie. Można powiedzieć, że do dostępnych zasobów wystarczy ich 3 bądź 2.
Z roku na rok kutrów rybackich w nadmorskich portach jest coraz mniej. Przykładowo jeszcze niespełna 20 lat temu w Ustce stacjonowało ponad 100 jednostek. Obecnie jest ich nieco ponad 20, a niebawem będzie mniej.
Na pewno wszyscy nie wyginiemy, można powiedzieć, natomiast będzie to dosyć ograniczona. Mam działalność, mamy przykłady portów na zachodzie, gdzie jest takich w zasadzie enklaw wielkich centrów rybackich na północnym morzu też zostały takie pojedyncze porty. To niestety nas też na Bałtyku czeka takie, nie będzie to główna gałąź żadnego z portów polskich, natomiast poza może Helem, który ma predyspozycje terenowe do tego, na pewno takie chorągiewki jeszcze długo nie znikną z horyzontu.
Na trudną sytuację polskiego rybołówstwa ma wpływ wiele czynników. Jednym z nich są kurczące się zasoby ryb w Bałtyku. Ponadto stale rosną koszty połowu i utrzymania kutrów. Wielu rybaków narzeka także na postawę polityków związaną z gospodarką morską.